Jeżeli znak jest zasłonięty przez drzewo, jest niewidoczny i kierujący się do niego nie zastosuje, to będzie wina kierującego czy, czy zarządcy drogi?
No tu kwestię ciężko jest tak jednoznacznie, jedynkowo rozstrzygnąć. Oczywiście, jeżeli ten znak byłby zasłonięty i zarządca drogi nie dopełniłby swoich obowiązków w postaci uwidocznienia tego znaku, to można odmówić przyjęcia mandatu i oczywiście w sądzie przedstawić swoje racje. I sąd oczywiście może uniewinnić, bo kogo może sąd ukarać? Tylko osobę, która niewątpliwie była sprawcą wykroczenia, popełniła czyn, który ma znamiona określone w konkretnym artykule. A jeżeli znak był niewidoczny, bo krzaki go zasłaniały, to nie można człowieka za to ukarać. Zarządca drogi po prostu nie dopełnia swoich obowiązków i sąd może nałożyć karę na zarządcę. Ale to też kwestia tego, w jakiej części ten znak będzie zasłonięty. Kiedyś była taka piękna tradycja, że zarządcy drogi razem z policją dwukrotnie w ciągu roku objeżdżali swoje drogi, sprawdzając właśnie oznakowanie. Czy gdzieś tam znak nie wyblakł od słońca, czy gdzieś właśnie nie jest porośnięty krzakami, czy gałęzie zwisających konarów nie zasłaniają go i tak dalej. To wszystko było usuwane. Dzisiaj chyba już tego nie ma. Mówię chyba, bo nie jestem w stu procentach pewny, ale wydaje mi się tak na dziewięćdziesiąt pięć procent, że tego już nie ma. Ale pamiętajcie też o tym, że każdy, każdy, wy, ja, Paulina, Dawid, my też możemy zgłosić do zarządcy drogi, że coś jest niewidoczne i oni mają obowiązek to usunąć. Możemy również zgłosić ten fakt do policji. Policja wówczas powiadomi zarządcę drogi, że trzeba coś z tym fantem zrobić, bo tak naprawdę znaki nie stoją tylko po to, żeby stały, bo było ich dużo w magazynie. Każdy znak ma jakąś swoją wymowę, a jego zadaniem jest zapewnienie bezpieczeństwa na drodze.